Kochani, tak nietypowo chcemy powiedzieć wspólne świadectwo. Ja zacznę, a Tania powie, jak ona to odebrała. To się zadziało w trakcie postu naszego zborowego. Trochę późno, bo w piątek po porannej modlitwie, jak jechałam do pracy, więc to było rano, ja często w samochodzie to mam taki czas właśnie, kiedy mogę się pomodlić, z Bogiem porozmawiać. No i byłam taka pobudzona po tej modlitwie. I przyszła mi na myśl Tania, że tak mi jej brakuje w czasie tego postu, bo ona na te poranne modlitwy w poprzedniej edycji postu przychodziła, była zaangażowana. I wyjęłam telefon i nagrałam jej, nie dzwoniłam, no bo pomyślałam, albo śpi, albo jest w pracy, więc nagrałam jej taką wiadomość na Messengerze, że przepraszam ją, że tak późno ją informuję, bo nie wiem, czy ktokolwiek to zrobił przede mną, że mamy też te modlitwy online, że ją zapraszam, że poczuje się w jedności z nami jako Kościołem, bo też w czasie tego postu dużo o jedności mówiliśmy i modliliśmy się o tą jedność. I że następnego dnia w sobotę, że będzie uwielbienie i też będzie nagrywane, więc może z nami być, że jest taką ważną częścią naszego Kościoła, jest ważną częścią mojego życia. I w zasadzie na tym polegała to nagranie. Czułam taką miłość do niej, tak powiem. Jakby dziękowałam Bogu za nią, ale nie modliłam się jakoś szczególnie. Chcę to podkreślić, że nie modliłam się o to, żeby tam, gdzie ona jest, to jej było dobrze albo o cokolwiek w jej życiu. Po prostu tylko tak wylałam się trochę przed nią, bo Bóg mnie do tego pobudził. No i teraz druga część medalu.
Trudny miałam czas wtedy i jakoś tak wszystko patrzyła na czarno. Nijak nie mogła wybrnąć z tego miejsca i uwielbiałam, i modliłam się, i czytała słowo, i starałam się tam trzymać się Boga i nijak nie mogła po prostu przyjść na drugą stronę. I akurat w ten poranek po prostu nagle, to było takie nagle, że czuję się tak swobodna, wolna. Nagle widzę wszystko prawidłowo, że tam, gdzie widziała duże problemy, w ogóle nie widzę tych problemów. Tam, gdzie <clears throat> Był jakiś lęk czy ból, w ogóle tego nie widzę. I była no, tak zaskoczona, zdziwiona i jakoś wszystko rozwiązywało tak łatwo, tak proste, relacje z innymi ludźmi, podjęcie decyzji, po prostu, po prostu wolność taka. I tak sobie złapała, no o co tutaj chodzi, jak to wszystko, tak długo się modliło i tak i nic się nie działo, nie działo, nie działo, co się zadziało? I tak rozpatrywała, co w tym, co ja takiego zrobiła. No tak pytałam się Boga, co i jak. I przychodzę po długiemu dniu, a w trakcie tego dnia nie miała dostępu do internetu. I wieczorem odbieram to nagranie i prawie po prostu emocje przylały się, że Bóg daje, dotyka kogoś i my czasem w modlitwie innymi językami, po prostu w sercu, gdzieś tam w głębi, w myślach, w błogosławieństwie coś robimy i nie możemy po prostu połączyć te takie kropki. A tutaj dla mnie było tak wszystko no, jakoś połączone. Jakiś puzzle ostatni, jakaś modlitwa, jakieś coś i po prostu przychodzi ten przełom. I ja nagle się czuję, że nie jestem samotna gdzieś tam daleko, a jestem częścią Kościoła. Jestem lubiana, jestem kochana, jestem w domu, choć jestem daleko poza granicą, a jestem w domu. I mnie nie kochają za coś, nie mam teraz obecności w Kościele, nie mam co dołożyć od siebie, a mnie kochają, a mnie pamiętają. I to taka miłość Boża, Boża miłość bezwarunkowa, taka na podstawie pochodzenia, że jestem córką, że jestem Jego córką, waszą siostrą. I jakoś to po prostu no, bardzo mnie zmieniło. I chcę szczególnie podkreślić te połączenie duchowe, te kropki duchowe, które my tutaj w świecie fizycznym nie zawsze możemy połączyć. Ale ja wierzę i to powiedziała Edzie, że Edzie, wiesz, ja wiem, że jak my przyjdziemy do Niego, to my uwidzimy te wszystkie połączenia w duchu. I to będzie taka chwała dla Niego, że On to w sumie łączy. I akurat dzisiaj dostałam też taki prezent od Boga, że jak ja wyjeżdżała do Anglii, tak mnie było smutno, że Panie Boże, modlę się o ten kościół, o jego pomnożenie, a sama wychodzę, odchodzę. I tak mnie było, i tak błogosławię, Panie Boże, niechaj tutaj przychodzą, ktoś przychodzi, kto zajmie moje miejsce. Wyobraźcie sobie, że odwracam się dzisiaj, żeby przywitać osobę nieznajomą. Okazuje się, że to Tatiana z Kijowa.
Czy to nie jest prezent od Boga? Czy to nie jest ta kropka? My możemy to nie zauważyć. Po prostu jest to takie no codziennie, nie? Ale Bożych kropek, Bożych prezentów jest tak mnogo. I faktycznie, jak Dorota powiedziała, jeśli jesteśmy skupieni na sobie, nie zauważymy tego. Nie zmożemy kochać Jego, nie zmożemy rozkoszować relacji z Nim, jak będziemy skupieni na sobie, na tych czarnościach. No i to.
Ja chcę tylko podkreślić, że ja w tym zobaczyłam po prostu jedność naszego Kościoła. Ja nic nie zrobiłam, nie modliłam się o Tanię, ale coś się działo w tym czasie u nas, bo my się modliliśmy od tygodnia i pościliśmy i po prostu dotknęło to jakiś palec z tego ciała Chrystusowego, który był gdzieś daleko i tym palcem właśnie była Tania i Bóg jej pobłogosławił, dał jej pokój i radość.
No.